Wątek jakby uszczelnienia systemu opłat śmieciowych i ten temat tego modelu świdnickiego, który pan, panie prezydencie, wcześniej omawiał i zlecał panu Koniecznemu. No ostatnio tak się złożyło, że jak pan zlecił coś panu wiceprezydentowi Ficie, no to on nie wypełnił i pan się z nim pożegnał. To prezydent Konieczny chyba już dosyć dawno ten model świdnicki miał rozeznać, a na razie pan powiedział, że będzie jakiś komunikat. Czy należy się spodziewać, że w najbliższym czasie takie uszczelnianie nastąpi i będziecie państwo wyłapywać spośród 5 ponad chyba tysięcy ludzi, którzy teoretycznie nie płacą za śmieci w Raciborzu właśnie według tego modelu świdnickiego, bo tam z tego co pamiętam pan Dominik miał pojechać z taką misją do Świdnika i tam powziąć wiedzę.
Niestety tak się ułożyło, że od sesji niespecjalnie miałem okazję, szczególnie że pan Dominik jest teraz na pracy zdalnej, bo jakieś tam są też, nazwijmy to, problemy związane z tym, co mamy wokół siebie, więc nie miałem za bardzo okazji z nim akurat do tego tematu usiąść. Ciężko mi się teraz odnieść. Nie mam tutaj jakiejś konkretnej wiedzy, jak to tam przebiegło i na jakim to aktualnie jest etapie, ale tak jak powiedziałem, na sesji przyjrzymy się temu i niewątpliwie jest to element, który trzeba też załatwić, dlatego że te koszty, które są niemałe i które, jak mówi ustawa, mają ponosić wszyscy mieszkańcy, no, trzeba zadbać o to, aby były rozłożone jak najsprawiedliwiej.